Na program zaprasza sponsor, organizator czternastych targów Hubertus Expo w Warszawie, dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego marca. Na program zaprasza sponsor, marka Blaser, producent modelu R osiem. Na program zaprasza sponsor, firma Vanguard, producent pastorałów myśliwskich serii Pro.
Każde polowanie, każde wyjście do lasu to wspaniała przygoda, a jeśli jeszcze do tego okoliczności przyrody i pogody dopiszą, to możemy mieć fantastyczne widowisko, fantastyczną przygodę zgotowaną specjalnie dla nas. Ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór. Dzisiaj zapolujemy na ponowie.
A więc zaczynamy naszą zimową przygodę. Przemek postara się z całych sił, by wykorzystać sprzyjające okoliczności pogodowe i podpowiedzi, jakie na śniegu pozostawiły zamieszkujące ten teren zwierzęta. Będziemy czytać tropy, biegać, skradać się, a także zdradzać sekrety związane z zachowaniem dzikich mieszkańców lasu, które można najlepiej poznać właśnie w tej przepięknej zimowej scenerii. Prognoza pogody jest dla każdego myśliwego bardzo ważna. Zwłaszcza zimą wyczekujemy, gdy spadnie pierwszy lub świeży śnieg, by wyskoczyć do kniei na fantastyczne polowanie. Nie inaczej było z nami. Gdy tylko zrobiło się zimno i sypnęło białym puchem, Przemek szybko zadecydował, że trzeba pojechać do lasu, bo polowanie w naszym terenie w takich warunkach nie zdarza się zbyt często.
Pomorze Zachodnie to bardzo specyficzny teren. Mamy tutaj zimę przez dwa, trzy, czasami pięć dni, czasami tydzień w roku. Dzisiaj mamy to szczęście, że w nocy napadał śnieg. Jeszcze wczoraj ten las wyglądał całkiem inaczej. Nie było tutaj grama śniegu. Padał deszcz, była wichura, było zimno. W nocy przyszedł mróz, przyszły chmury i napadało bardzo wiele pięknego białego puchu. Ten puch dla myśliwego to wspaniała sprawa. Takie polowanie, kiedy idziemy zaraz po tym, jak napada ten śnieg, nazywamy, że polujemy na ponowie albo po ponowie. Różnie to myśliwi mówią. Dlaczego mówimy ponowa? Dlatego, że wszystkie stare ślady, wszystkie stare tropy, które zostały Odciśnięte przez zwierzynę na ziemi zostały przysypane puchem i teraz mamy szansę otropić i znaleźć zwierzę właśnie patrząc po tym, gdzie znajdziemy jego ślady. Za mną ścieżka, po której nikt jeszcze nie przeszedł, nikt nie przejechał, a więc będzie szansa, aby zobaczyć, czy gdzieś tutaj przemieściły się jakieś zwierzęta. Dziki, jelenie, sarny, a może spotkamy wilka, bo na tym terenie też są wilki, więc będziemy mogli przypatrzyć się tym myśliwym, którzy polują tutaj tak samo jak ja.
Śnieg daje bardzo dużo możliwości i ułatwia polowanie, a zwłaszcza jego część, jaką jest tropienie. Nie znaczy to, że każdy myśliwy, który wybierze się w taką pogodę do lasu, od razu coś upoluje. Potrzeba tu jak zwykle dużej dawki wiedzy, doświadczenia oraz oczywiście szczęścia i łaskawości świętego Huberta, by łowiecka przygoda była okraszona skutecznym strzałem. Na pewno jednak w takich warunkach dużo łatwiej odnajdziemy ślady bytowania dzikiej zwierzyny.
Ten trop, który przed chwileczką widzieliście, jest już stary, tak go musimy nazwać, bo jest przysypany śniegiem. Jakieś zwierzę szło w nocy, kiedy padał śnieg i zostawiło swoje ślady. Tak do końca nie jestem w stanie zobaczyć, co to było za zwierzę. Przypuszczam, że mógł być to dzik. Natomiast ten trop już jest przysypany i jest to stary trop, a my szukamy świeżego, takiego jak zostawiamy my, czyli takiego, po którym niedawno przemieściła się zwierzyna, aby można było znaleźć miejsce, gdzie ona zaległa albo w którą stronę się przemieszcza.
Śnieg jest doskonałym podłożem, na którym pozostają ślady. Na pewno łatwo jest go czytać, jak mawiamy w naszej łowieckiej gwarze, gdy jest świeży. Gdy jednak leży już jakiś czas, nie zawsze jest już tak prosto.
Kolejne tropy, które spotykamy, są już dużo świeższe, natomiast i tak przysypane są lekko śniegiem. Śnieg padał jeszcze godzinę temu. Ewentualnie mógł to być śnieg, który został zdmuchnięty z gałęzi drzew, bo jest przymrozek i ten śnieg nie jest lepiący, ciężki, tylko jest lekki, jest puszek. Przechodziła tędy prawdopodobnie sarna. Widać właśnie tropy, a więc przemieściła się gdzieś w tamtą stronę, patrząc po kierunku i gdzieś tam pewnie jest. Natomiast my będziemy poruszali się drogą, aby spotkać takie tropy bardzo wyraźne, świeżutkie, które niedawno zostały odciśnięte.
Zauważenie i rozpoznanie śladów dzikiej zwierzyny to nie wszystko. Trzeba jeszcze potrafić określić, jak dawno mógł taki trop powstać, w którą stronę poruszało się zwierzę lub określić ich ilość i wielkość, a czasem nawet płeć.
W tym celu trzeba obserwować pogodę, by wiedzieć na przykład, kiedy przestał padać śnieg, jak zmieniła się temperatura, a może spadł deszcz lub zaczął wiać silny wiatr i z jakiego kierunku wiał wcześniej. Dzięki temu przysypane lekko lub mocniej ślady dają możliwość określenia w czasie pory powstania tego tropu, a co za tym idzie łatwiejszego odnalezienia dzikiej zwierzyny, a na przyszłość poznania jej zwyczajów. Znajomość biologii i budowy zwierzyny pozwoli nam natomiast dokładniej na podstawie tropu określić jej gatunek, wielkość, wiek, a często i płeć. Polując na śniegu trzeba także pamiętać jeszcze o jednej ważnej rzeczy – o dokładnym lustrowaniu terenu lornetką, bo będąc zaczytanym w białej księdze tropów łatwo można o tym zapomnieć, a wtedy upolowanie czegokolwiek może być czystym przypadkiem.
Przystanąłem w tym miejscu dlatego, że jest to przejście jeleni. W tym miejscu przez tą drogę przeszły jelenie. Nie wiem jakie, nie wiem, czy to były byki, czy łanie. Przeszła tędy na pewno jakaś chmara. Jest to bardzo szerokie przejście. Widać wiele tropów różnych zwierząt, różnej wielkości. I te zwierzęta przeszły sobie i poszły w tamtą stronę. Poruszają się z bocznym wiatrem. Wiatr mamy północny, który cały czas wieje nam w twarz. Jelenie z reguły poruszają się pod wiatr, a więc są gdzieś tam. Obejdziemy ten młodnik z drugiej strony, aby zobaczyć, gdzie one mogły przejść.
Takie szerokie przejście może świadczyć o tym, że mamy do czynienia ze sporą chmarą. Po wnikliwej analizie tropów Przemek już wiedział, że zaczynamy szukać kilku łań z cielakami i prawdopodobnie dwóch, może trzech byków. Ślady na śniegu nie były stare, więc musimy poruszać się wyjątkowo ostrożnie, gdyż gdzieś w okolicy jelenie mogły zrobić sobie przystanek. Dokładna obserwacja terenu przez lornetkę. Idziemy kawałek dalej i nagle pan redaktor daje sygnał: stop, nie ruszamy się, coś jest przed nami. Jednak po chwili znowu zmierzamy wzdłuż młodnika. Po kilkuset metrach docieramy do kolejnego miejsca z tropami, które jednak wygląda trochę inaczej.
Obeszliśmy młodnik dookoła i mamy pewność, że nie zostały te jelenie w młodniku, tylko przeszły przez niego i poszły gdzieś dalej. Widać, że szły w miarę szybko, gdyż ta rozbita ziemia, która pozostała na wierzchu śniegu, świadczy o tym, że mogły nawet biec, gdyż tylko wtedy mocno zagłębiają kopyta i podbijają ten cały brud, ten cały piasek, który jest pod śniegiem. Pytanie dlaczego? Czy gonił je jakiś drapieżnik, czy po prostu zostały spłoszone przez kogoś?
Po kolejnej analizie tropów wiemy, że żadnego drapieżnika idącego po tropach jeleni nie było. Nie znaczy to, że nie mogło go być gdzieś w pobliżu, a jego wiatr mógł spowodować nerwowe zachowanie stada. Przemek postanawia zejść z drogi i przejść lasem po tropach, by zobaczyć, dokąd one go zaprowadzą. Cały czas poruszamy się pod wiatr, idąc dokładnie po świeżych śladach. Co chwilę przystajemy i nasłuchujemy, czy gdzieś w pobliżu nie łamie się jakaś gałązka, nie słychać odgłosów zwierząt. Lornetka także jest stale wykorzystywana, bo mimo iż w czasie takiej pogody widać lepiej i dalej, to jednak tylko dzięki optyce możemy zauważyć ruch lub zwierzę ukryte kilkaset metrów od nas. To jest właśnie taka zabawa w podchody. Kto kogo pierwszy zobaczy. Niestety po przejściu kilku oddziałów lasu nadal mamy tylko tropy. Na dodatek dalsze poruszanie się po nich spowoduje, że będziemy szli z coraz silniejszym wiatrem. Wracamy więc na drogę.
Mimo że świeci słoneczko i wydaje się, że jest przyjemna pogoda, to niestety wiatr smaga twarz i jest bardzo mroźno, więc warto czasami założyć coś takiego, co troszeczkę osłoni nam twarz, poliki, usta i dzięki temu będzie się troszkę lepiej, łatwiej oddychało. A druga sprawa to tak naprawdę idąc w takiej osłonie, w takiej masce, zwierzyna, która widzi z daleka jakąś ciemną postać w kamuflażu, niekoniecznie od razu mnie skojarzy z człowiekiem. Człowiek, jasna twarz, widać tylko moje oczy tak naprawdę, no uszy z boku, więc łatwiej jest jej wypatrzeć. Ale chwila, tu są jakieś tropy. Znowu z nocy, nad ranem przysypał je śnieg, a więc zwierzyna tędy przemieszczała się, ale wcześnie rano albo jeszcze o zmroku.
Nie jest to dobra wiadomość, bo znaczy to, że nie ma tu śladów naszych jeleni. Musiały zmienić kierunek marszu i teraz musimy znaleźć ich tropy wyjściowe z tego terenu. A więc znowu wpatrujemy się w śnieg pod nogami. Nagle z prawej strony widzimy ruch. W odległości około stu pięćdziesięciu metrów przez drogę przebiega nam chmara jeleni. Przemek nie był przygotowany na te okoliczności, mimo rozstawionego pastorału nie pada strzał. Przemek odprowadza w lunecie całą chmarę i obserwuje jej zachowanie. Zwierzęta nie uciekają zbyt szybko. Znaczy to, że nie widziały nas dokładnie, a co ważniejsze, nie dostały od wiatru od naszej ekipy.
Dzięki temu mamy szansę. Przemek z bronią w jednej ręce, z pastorałem w drugiej, biegnie za jeleniami. Nagle całe stado zatrzymuje się. Czyżby doszło do naszych śladów i zapach spowodował taką reakcję? Teraz nie pora na analizę. Broń ląduje kolejny raz na pastorale. Zwierzyna zmierza w naszym kierunku, jednak zbita grupa nie pozwala na etyczny i pewny strzał. Przemek cały czas szuka jednak swojej szansy.
Mamy cały czas chmarę jeleni, która jest przed nami jakieś dwieście parę metrów. Z drugiej strony ma ogrodzenie i nie będzie chciała się przez nie przebijać, więc musimy jeszcze kawałek podbiec.
Szybko przemieszczamy się między drzewami, tak by jak najmniej dać szansy jeleniom na zauważenie naszych sylwetek. W oddali widzimy, że chmara zmienia kolejny raz kierunek marszu i prawdopodobnie będzie chciała wrócić w swoje pierwotne miejsce postoju, a co za tym idzie, prawdopodobnie przekroczy drogę.
No szybko. Sprint za, nie, za jeleniami to nie jest moja najmocniejsza strona. I teraz nie wiem, czy zatrzymały się w tym gęstwiaku i być może będą chciały zaraz przejść przez drogę, więc będę miał szansę. Tam wcześniej niestety nie miałem czystego strzału. Były cały czas w grupie, a nie chciałem strzelać do byka, gdyż nie widziałem zbyt dobrze, co ma na głowie. Prawdopodobnie były tam dwa szóstaki i jeden ósmak. Ten ósmak nadawałby się do strzału, bo wyglądał na starszego byka. Były też łanie i kilka cieląt. No i pytanie, co one teraz zrobią? Czy czekają w tym młodniku na to, aż my podejdziemy bliżej i słuchają, co się dzieje? Czy też przemieściły się dalej? Nie mogły przejść do młodnika, który jest z tamtej strony, gdyż było ogrodzenie. Nie chciały go forsować, bo wiedziały, że jest zbyt wysokie i zbyt mocne.
Czekamy jeszcze chwilę, a w związku z tym, iż jelenie nie pojawiły się, ruszamy, by sprawdzić, dokąd poszły lub gdzie się zatrzymały.
Jelenie, które ścigaliśmy, nie przeszły nam tędy przez drogę, a więc nie wróciły w swoje pierwotne miejsce, więc albo poszły wzdłuż ogrodzenia i poszły do tego młodnika, albo przeszły przez tą drogę i wtedy są gdzieś tutaj z tyłu. Tam są z tyłu. Tam jest, tam są, tam są, tam są, tam są. Dobra, widzę byka.
Waldek, mega powoli. Zejdź z tej drogi i idź za mną, ale mega powoli.
Jak widać, w czasie realizacji takiego materiału musimy być cały czas skupieni i dokładnie obserwować, co się dzieje. Zwłaszcza Przemek nie ma łatwo, bo oprócz polowania musi także koordynować pracę operatora. Czasem dwóch, tak by udało się podejść zwierzynę oraz by było bezpiecznie. Choć jesteśmy doświadczoną ekipą, to musicie wziąć pod uwagę, że wszystko, co widzicie, to prawdziwe polowanie, bez żadnej ustawki. Więc by ono się udało i powstał dobry odcinek, wszyscy musimy być maksymalnie skupieni. Powoli, noga za nogą, poruszamy się w stronę jeleni. Niestety wiatr tym razem nam nie sprzyjał. Po kilkunastu sekundach licówka zaczęła się nerwowo wpatrywać w naszą stronę i choć staliśmy prawie nieruchomo, oddaleni ponad dwieście pięćdziesiąt metrów, zwierzęta zaczęły przemieszczać się w stronę leśnej gęstwiny. Ich ścieżka ucieczki zbliżyła się do nas na prawie sto metrów. Przemek kolejny raz próbuje celować do jakiejś wybranej sztuki. Jednak jelenie nie zatrzymują się nawet na sekundę, tak by dać możliwość oddania w pełni kontrolowanego i skutecznego strzału. Przemek kończy celowanie, zabezpiecza broń i już tylko przez lornetkę obserwuje uciekające zwierzęta. Uchodzą szybko i widzimy jeszcze, jak przemieszczają się przez zrąb oddalony o kilkaset metrów od nas. Dzięki temu wiemy dokładnie, ile ich było i jakie byki znajdują się w tej chmarze.
No niestety znowu przegrałem z jeleniami. Tym razem dostało od nas wiatru, który zakręcił gdzieś na skrzyżowaniu leśnych dróg i mimo że staliśmy i mieliśmy boczny wiatr, który na pewno do nich nie dolatywał, to gdy wyszliśmy na dróżkę, zakręcił, gdy weszliśmy między drzewa, dostały tego wiatru. Licówka zachłysnęła się naszym zapachem i pociągnęła całą chmarę gdzieś tam w gęstwinę. Damy im chwilę odpocząć. W tym czasie obejdziemy sobie jeszcze inny, inną część tego rewiru, po to, aby zobaczyć, czy gdzieś tam z drugiej strony nie ma drugiej chmary jeleni, a być może tam są też dziki, bo dziki tam widziałem jeszcze zanim spadł śnieg, więc pójdziemy, pooglądamy. A te jelenie chwilę odpoczną. Być może one się gdzieś tam zatrzymają, tym bardziej, że poszły z wiatrem i za jakąś chwilę mogą chcieć tędy wracać pod wiatr, aby wrócić do swojego macierzystego miejsca.
Przemek widać liczył, że to spotkanie z jeleniami zakończy się inaczej, bo były bardzo blisko i kilkukrotnie miał w lunecie jakąś sztukę. Mimo to nie zdecydował się na strzał. Czasem taka decyzja o nieoddaniu strzału jest trudniejsza, zwłaszcza gdy poświęcamy dużo czasu i energii, by podejść tak niełatwe do upolowania jelenie. Z drugiej strony im więcej polujemy i im większe mamy doświadczenie, Wiemy i rozumiemy, że każdy strzał musi być dobrze przemyślany, a zwłaszcza taki, który ma zakończyć życie zwierzęcia. Etyka w postępowaniu to coś, co zawsze powinno być bliskie sercu każdego prawdziwego myśliwego.
Zastanawialiście się kiedyś, skąd wiem, w którą stronę poszły zwierzęta, patrząc na ich trop? Już Wam tłumaczę. Trop zwierzyny jest bardzo charakterystyczny. Odciski racic szerokie są zawsze, te duże racice są z przodu, małe raciczki są z tyłu. U dzików jest to bardzo łatwo do zauważenia, gdyż te ich raciczki zawsze odbijają się, te małe, tylne. Natomiast u jeleni często nie odbijają się, chyba że one biegną. Wtedy te małe raciczki, które są troszkę powyżej dużych racic, tak samo zostawiają ślad. Ale czasem bywa tak, że jest kopny śnieg i ciężko zobaczyć, bo ten trop jest zaraz przysypywany. Więc warto popatrzeć na kształt tego tropu. Zawsze z przodu on jest odrobinę szerszy, czyli w tą stronę, w którą porusza się zwierzę, a z tyłu jest odrobinę węższy. Tak samo z tyłu tropu jest taki osypany śnieg. Jeżeli popatrzycie tutaj, zaraz poproszę mojego operatora, żeby Wam pokazał. Taki osypany śnieg zawsze jest z tyłu tropu. Zobaczcie, kiedy ja idę, też zostawiam za sobą taki poruszony śnieg. I właśnie to oznacza, że to jest tył śladu, tył tropu i porusza się zwierzę lub człowiek w tą stronę właśnie.
Niby proste, ale jakże ważne. Każdy szczegół ma znaczenie, bo tylko dzięki nim możemy często poskładać, jak to się mówi, do kupy wszystkie informacje, jakie pozostawia dzika zwierzyna i odnaleźć ją w naszym lesie, czy też na polu albo łące.
Weszliśmy już kawał terenu, no i niestety nie widzimy świeżych tropów. Znaczy to, że ta zwierzyna porusza się gdzieś w jakimś innym miejscu, albo po prostu zaległa i czeka, bo być może wydaje się, że ten śnieg zaraz stopnieje. Ten śnieg dla zwierzyny jest też wielkim zaskoczeniem. Nagle jej żerowiska zostały przykryte białym puchem, no i teraz znalezienie czegokolwiek do jedzenia jest dużo trudniejsze. Jelenie, sarny mają o tyle, powiedzmy, jeszcze prościej, że zaczną zgryzać końcówki świeże sosny czy też świerka, jakieś maliny, jakieś jeżyny, które gdzieś tam jeszcze wystają ponad śnieg. Natomiast dziki no, muszą poszukać sobie czegoś pod tym śniegiem. Żadne zwierzę nie lubi śniegu, nie jest z niego bardzo zadowolone. No, może wilki, bo łatwiej jest im tropić. Ale normalna zwierzyna, dziki, jelenie, sarny, ja myślę, że nie, przebada, nie przepadają za nim. Nie dość, że zimno, nie dość, że trudno znaleźć pokarm, to jeszcze coś białego, na czym je doskonale widać.
Oczywiście one także lepiej widzą ruch dzięki temu, że biel odrobinę ułatwia obserwację. Dzika zwierzyna musi sobie radzić, zmieniając swoje przyzwyczajenia, swoje ścieżki, swoje żerowiska, w zależności od warunków pogodowych. My, myśliwi, również musimy mieć tego świadomość, że gdzie indziej będziemy szukać na przykład jeleni latem czy jesienią, a gdzie indziej zimą. Tylko dzięki doświadczeniu zdobytemu w czasie pobytu w łowisku jesteśmy w stanie skutecznie polować. Poruszając się wzdłuż młodnika w wysokim lesie, około stu pięćdziesięciu metrów od nas zauważamy sarny, które żerują pośród krzewów. Przemek szybko ocenia sytuację i kondycję saren. Jedna z nich jest wyraźnie słabsza i tę decyduje się odstrzelić. Niestety sarny zalegają na śniegu.
Szliśmy sobie wzdłuż młodnika i nagle zobaczyłem dwie sarny, które pasą się gdzieś tam pod drzewami. Były pod wiatr, więc nie miały szans nas e, wyczuć. Położyły się na chwilę, więc musiałem wydać jakiś dźwięk, żeby podniosły się. No i strzelałem. Teraz trzeba pójść zobaczyć, czy wszystko jest ok.
Na miejscu, gdzie były sarny, widzimy ewidentnie kropelki farby, a więc strzał musiał być trafny. Idziemy wzdłuż śladów, jakie zostają na śniegu i...
O, jest, proszę. Kilkanaście metrów musiała przejść. O, kuska. I padła pod świerkiem. Polowanie o ponowie, można powiedzieć, udane. Jeszcze teraz ostatni kęs, pieczęć i podziękowania dla świętego Huberta. Ostatni kęs dla upolowanej sarny. Pieczęć w miejscu, gdzie przyjęła kulę. No i złom dla mnie, jako dla szczęśliwego łowcy. Darz Bór.
Kuska wypatroszona, w związku z tym, że mamy jeszcze trochę czasu do końca dnia, bo słońce jeszcze nie zaszło, mamy jeszcze około godziny. Postanowiliśmy jednak kontynuować polowanie, bo widzieliśmy jelenie. Chcielibyśmy wrócić znowu w to miejsce, gdzie one były, bo one uciekły z wiatrem. Może wrócą pod wiatr i będą się gdzieś tam kręcić, więc idziemy to sprawdzić.
Kolejny raz sprawdzamy teren, na którym spotkaliśmy jelenie. Obchodzimy młodniki, tropimy wokół zrębu i wysokiego lasu. Po drodze napotykamy wiele tropów zwierząt, które przeszły już po naszych śladach. Widać, że w lesie cały czas coś się dzieje i jak dużo jest tu zwierząt, nie tylko łownych. Gdy zbliżamy się do kolejnego młodnika, naszą drogę postanawiają przeciąć sarny. Jedna sztuka dłuższą chwilę zatrzymuje się na środku leśnego duktu. Przemek jednak tym razem nie zamierza strzelać. Wszak idziemy poszukać naszych zaginionych jeleni i hałas wystrzału mógłby niepotrzebnie zdradzić naszą obecność. Niestety nasza wędrówka po lesie i próba odszukania znajomej chmary zakończyła się fiaskiem. Zimowe dni są krótkie, a polowanie po zmroku na zwierzynę płową jest niedozwolone, więc musieliśmy tym razem zakończyć nasz spacer po ponowie.
Polowanie dobiegło końca, ale jeszcze zostało parę obowiązków, bo w związku z tym, że nie skończyliśmy od razu polować po tym, jak pozyskałem sarnę, poszliśmy jeszcze zobaczyć za jeleniami, no ale niestety poleciały gdzieś dalej, widzieliśmy tylko tropy, no i nie udało się ich spotkać. Ale musiałem wrócić po moją zdobycz, po moją kuskę, no bo trzeba ją zapakować na pakę i odwieźć do skupu. A więc jeszcze jedna rzecz, zanim skończymy. Jest. Tusza mojej kuski jest cała. Żaden drapieżnik się do niej nie dobrał. Jeszcze usunę tylko kijek, który zostawiłem, aby wychłodzić tą tuszę. No i teraz zabieram ją i trzeba wrzucić na pakę. Samochód terenowy z otwartą paką to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Nawet jak zabrudzimy ją farbą, łatwo to wszystko umyć. Inaczej, jeśli mamy samochód terenowy albo osobowy, gdzie musimy wrzucić do środka tuszę, przewieźć, zawsze nam gdzieś coś się ubabrzy. A tak, czysto i okej.
Piękny, wspaniały dzień, wspaniała pogoda. Śnieg pozwolił tropić nam jelenie. Spotkaliśmy je, byliśmy bardzo blisko tego, aby pozyskać łanie albo cielaka, a może byka. Niestety nie udało się, tak czasami bywa. Ale święty Hubert wynagrodził nam to, że spędziliśmy dzisiaj piękny dzień w lesie, że staraliśmy się bardzo mocno. Pozyskałem kózkę. To jest też zawsze bardzo dobra rzecz, zwłaszcza dla koła, zwłaszcza pod koniec roku, gdy gonimy plan, gdzie, gdzie musimy wykonać odstrzał. Tak to już bywa. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo mi bardzo. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór.